Nie istnieje koniec, który nie byłby początkiem. Każde odejście jest bramą powrotu. Tak jak dzień rodzi noc, a noc rodzi dzień, tak śmierć i narodziny są dwiema stronami tego samego ruchu istnienia. Dusza jest wędrowcem, który przechodzi przez niezliczone światy i formy, szukając coraz głębszego zrozumienia samej siebie. Reinkarnacja nie jest mechanizmem kary ani nagrody, nie jest też kołem, z którego nie można się wyrwać. To proces uczenia się, niekończący się taniec świadomości, w którym każda inkarnacja jest jednym krokiem w kierunku światła. Dusza nie rodzi się po raz pierwszy wraz z ciałem. Jest iskierką większego ognia, świadomości uniwersalnej, która poprzez niezliczone doświadczenia bada samą siebie. Każda dusza jest jak promień tego ognia, który opuszcza źródło, by poznać różnorodność form, smaków, emocji i stanów istnienia. Zanim pojawi się na ziemi, dusza przebywa w przestrzeni pomiędzy światami. Tam, w stanie doskonałej klarowności, dokonuje przeglądu poprzednich wcieleń, widzi je nie jako odrębne życie, lecz jako pasmo doświadczeń, które układa się w określony wzór. Widzi, czego się nauczyła, a czego jeszcze nie rozumie, widzi, gdzie jej energia pozostawiła ślady, niedokończone relacje, nierozwiązane emocje, niespełnione pragnienia. Nie ma w tym sądu ani przymusu, istnieje jedynie prawo przyczyny i skutku, prawo równowagi. Dusza sama pragnie dokończyć to, co rozpoczęła, wybiera więc nową formę, nowe ciało, nowe otoczenie, które umożliwi jej rozwiązanie dawnych napięć. Zanim dusza zejdzie w materię, układa plan życia, nie w szczegółach, lecz w zasadach. Określa główne punkty, lekcje, jakie ma przepracować, ludzi, z którymi ma się spotkać, energię, które będzie przyciągać. Wybiera rodziców, bo poprzez nich otrzyma nie tylko ciało, ale i wzorce emocjonalne potrzebne do dalszego rozwoju. Nie oznacza to, że życie jest z góry przesądzone, plan duszy jest szkieletem, ale ciało doświadczenia tworzy się w ruchu. Wolna wola człowieka w każdej chwili może zmienić kierunek, jednak nawet wtedy, gdy odchodzi od pierwotnego planu, dusza uczy się, bo każda droga, nawet błędna, prowadzi do zrozumienia. Dlatego nie ma złych wyborów, są tylko doświadczenia.
Dusza nie zna pojęcia winy, zna tylko efekt, energię, która wraca, by zostać uświadomiona. Śmierć jest procesem odwrotnym do narodzin. Dusza opuszcza ciało, przechodząc przez kolejne powłoki subtelne. Najpierw zrzuca ciało fizyczne, potem eteryczne, później astralne, w końcu mentalne. Kiedy pozostaje czysta świadomość, zaczyna analizować przebieg życia. Nie robi tego w sposób emocjonalny, nie ocenia, nie żałuje. Patrzy na swoje decyzje z punktu widzenia energii, co przyniosły, co zbudowały, co zniszczyły. To zrozumienie jest światłem, które wypełnia jej esencję. W tej fazie dusza doświadcza czegoś, co można nazwać rozliczeniem z samą sobą. Nie ma tam sędziego, nie ma kary, jest tylko prawda, całkowicie jasna i niepodważalna. Z tej prawdy rodzi się impuls, pragnienie, by w następnym cyklu zrobić to lepiej, pełniej, bardziej świadomie. Dusza nigdy niczego nie zapomina. Wszystkie doświadczenia są zapisane w jej subtelnym ciele jako wibracje. To, co w danym życiu nazywamy intuicją, przeczuciem, naturalnym talentem lub irracjonalnym lękiem, jest echem dawnych wcieleń. Dziecko, które od pierwszych lat życia boi się ognia, może nieświadomie pamiętać moment śmierci w płomieniach. Ktoś, kto czuje silną więź z określonym miejscem, prawdopodobnie spędził tam jedno z poprzednich żyć. Ludzie, którzy spotykają się i natychmiast rozpoznają w sobie coś znajomego, często kontynuują relacje z dawnych wcieleń. Dusza przechowuje te wspomnienia, ale zwykle nie ujawnia ich w całości, by człowiek mógł skupić się na obecnym doświadczeniu. Zbyt wiele pamięci z przeszłości rozpraszałoby jego uwagę i utrudniało naukę. Jednak w momentach głębokiej medytacji, snu lub silnych emocji pamięć ta może się otworzyć. Wtedy człowiek nagle wie, choć nie potrafi wyjaśnić, skąd ta wiedza pochodzi. Reinkarnacja nie jest przypadkowa. Każda dusza ma swój rytm, długość przerw między wcieleniami, kierunek rozwoju, rodzaj doświadczeń, które przyciąga.
Dusze młode inkarnują się często, by szybko zbierać wiedzę. Dusze dojrzałe potrzebują więcej czasu między wcieleniami, bo proces zrozumienia staje się głębszy. Czas pomiędzy wcieleniami nie jest pustką. To okres przetwarzania i planowania, w którym dusza integruje zdobyte doświadczenia. Czasem w tym stanie może pełnić rolę przewodnika dla innych, czasem po prostu odpoczywa, by odzyskać równowagę. Niektóre dusze wybierają powrót w tej samej rodzinie, by kontynuować niedokończone lekcje. Inne zmieniają całkowicie środowisko, kulturę, płeć czy kontynent, by spojrzeć na życie z innej perspektywy. Żadna droga nie jest lepsza ani gorsza, każda prowadzi do poszerzenia świadomości. Świadomość reinkarnacji zmienia sposób, w jaki patrzymy na siebie i innych. Kiedy człowiek rozumie, że nic nie dzieje się po raz pierwszy, przestaje oceniać. Widzi w drugim nie wroga ani przypadek, lecz duszę, która w innym czasie mogła być jego nauczycielem lub dzieckiem. Często najtrudniejsze relacje w obecnym życiu są echem dawnych zobowiązań. Kiedy pojawia się silny konflikt, przyciąganie lub niewytłumaczalny lęk, dusza daje znak, tu jest coś, co trzeba zrozumieć. Nie trzeba znać szczegółów poprzedniego wcielenia, wystarczy zrozumieć emocję, która się powtarza i pozwolić jej się rozpuścić. Przebaczenie jest najprostszą i najskuteczniejszą formą uwalniania karmy. Kiedy człowiek wybacza naprawdę, nie dlatego, że powinien, ale dlatego, że rozumie, kończy cykl. Energia wraca do równowagi, a dusza nie musi powtarzać lekcji. Celem reinkarnacji nie jest wieczne krążenie po świecie materii, celem jest dojrzewanie świadomości do momentu, w którym nie musi już się wcielać, bo nauczyła się wszystkiego, czego mogła się nauczyć w świecie dualności. Wtedy dusza staje się przejrzysta, nie potrzebuje już formy, by doświadczać miłości, bo sama nią jest. Nie powraca już na ziemię, lecz istnieje w stanie czystego światła, z którego może wysyłać impulsy inspiracji tym, którzy wciąż są w drodze. To nie jest wyzwolenie w sensie ucieczki, lecz powrót do pełni, do domu, który nigdy nie przestał istnieć. Praktyka. Pamięć wiecznego ruchu.
Zamknij oczy. Poczuj swoje ciało, jego ciężar, rytm oddechu. Wyobraź sobie, że Twoje życie jest jednym z wielu oddechów, które bierze dusza. Wdech to narodziny, wydech to śmierć. Między nimi jest doświadczenie. Poczuj, że dusza oddycha wiecznością. Z każdym oddechem staje się bardziej świadoma, bardziej świetlista, bardziej spokojna. Nie musisz wiedzieć, kim byłeś wcześniej, ani kim będziesz potem. Wystarczy, że wiesz, że jesteś częścią niekończącego się życia, które nigdy nie przestaje płynąć. Jeżeli ten temat bardzo Ciebie inspiruje, ciekawi i nie możesz przestać o tym myśleć, to zapraszam Ciebie na www.lunaris.wroclaw.pl. Znajdziesz tam szereg analiz. Jedną z nich jest badanie poprzednich wcieleń za pomocą astrologii wedyjskiej. Serdecznie Ciebie zapraszam. Do usłyszenia.